Witajcie, zapraszam Was dzisiaj na ekspresowe w przygotowaniu ciasto ze śliwkami. Jak zawsze na początku zapraszam do subskrybowania, kliknijcie dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z moimi przepisami. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję również link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Do miski wbijamy 5 jajek, wsypujemy 3/4 szklanki cukru i całość miksujemy przez kilka minut, aż masa zrobi się puszysta i jasna. Następnie dodajemy przesianą mąkę wraz z sodą. Ja mam tutaj 1,5 szklanki mąki pszennej, pół szklanki mąki ziemniaczanej oraz łyżeczkę sody. Wcześniej całość przesiałam, a teraz wsypuję tutaj do zmiksowanych jajek. U mnie są szklanki o pojemności 250 ml. Następnie wlewamy pół szklanki oleju i krótko miksujemy tylko do połączenia się składników. Blaszkę o wymiarach 25 na 35 cm wyłożyłam papierem do pieczenia, mniej więcej połowę masy wylewam na blaszkę. Do drugiej połowy dodajemy łyżkę kakao i jeszcze krótko miksujemy, aby składniki się połączyły. Masę kakaową przekładamy na tą jasną masę. Ja już tutaj nic łyżeczką nie mieszam. Ono później podczas pieczenia samo się wymiesza. Na wierzch układamy śliwki, przygotowujemy około 400-500 gramów śliwek. Oczywiście kroimy na połówki, skórką do dołu układamy na cieście, następnie wkładamy do nagrzanego piekarnika do temperatury 180 stopni. Pieczemy około 40 minut lub do tak zwanego suchego patyczka. Gotowe, posypać cukrem, pudrem i gotowe. Jak widzicie, błyskawiczne, proste w przygotowaniu, zawsze się udaje, także przygotujcie koniecznie. Pozdrawiam!